Wyobraź sobie, że w samym sercu Polski, na spokojnych ulicach Rzeszowa rozgrywała się cicha, lecz niebezpieczna gra. Studenci, którzy mieli marzyć o lepszej przyszłości, zamienili swoje ambicje na szybki zysk. Fikcyjne pożyczki, fałszywe zabezpieczenia finansowe i nielegalne procedury sprawiły, że dziesiątki obcokrajowców z całego świata zyskały prawo pobytu. Do Sądu Okręgowego w Rzeszowie trafił akt oskarżenia przeciwko ośmiu cudzoziemcom, którzy stworzyli niezwykle sprytny, choć całkowicie nielegalny, mechanizm pozwalający na legalizację pobytu obcokrajowców w Polsce za pomocą fikcyjnych pożyczek. Wśród oskarżonych znaleźli się również młodzi ludzie, studenci jednej z rzeszowskich uczelni, którzy mieli swoje marzenia, plany i nadzieje na lepszą przyszłość, jednak uwikłali się w działalność przestępczą, która z czasem rozrosła się do sporej skali. Prokuratura rejonowa dla miasta Rzeszów, po długich miesiącach śledztwa, skierowała do Sądu Okręgowego w Rzeszowie akt oskarżenia, który obejmował całą siatkę podejrzanych, działających w ramach zorganizowanej grupy przestępczej. Członkami tej grupy byli obywatele Kazachstanu i Białorusi, którzy przez długi czas planowali, a następnie metodycznie wdrażali proceder legalizacji pobytu poprzez fikcyjne operacje finansowe. Działali głównie na Podkarpaciu, ale zasięg ich działalności sięgał dalej, obejmując także inne regiony Polski. Ich głównym celem było umożliwienie innym cudzoziemcom, którzy przybywali do Polski z odległych krajów, uzyskania legalnego statusu poprzez fikcyjne potwierdzenie posiadania odpowiednich środków finansowych, które miały rzekomo służyć na utrzymanie i pokrycie kosztów życia oraz nauki. Działalność tej grupy została rozpracowana przez funkcjonariuszy Straży Granicznej z placówki w Rzeszowie Jasiłans, którzy przez wiele miesięcy skrupulatnie zbierali dowody, obserwowali podejrzanych, analizowali ich działania, a także weryfikowali przepływy finansowe, które na pierwszy rzut oka wydawały się legalne, lecz po głębszej analizie ukazywały prawdziwe oblicze całej operacji. Funkcjonariusze odkryli, że mechanizm działania grupy był prosty, lecz skuteczny. Oskarżeni oferowali pożyczki w wysokości od trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych, które miały jedynie charakter formalny. Te pieniądze nie służyły realnie do pokrycia kosztów życia czy nauki, lecz jedynie stanowiły fikcyjne potwierdzenie, że wnioskujący o zezwolenie na pobyt czasowy cudzoziemcy dysponują odpowiednimi środkami. Po złożeniu wniosków o kartę pobytu, co następowało zwykle bardzo szybko po otrzymaniu pożyczki, środki były natychmiast zwracane, a grupa pobierała prowizję, która stanowiła dla nich główne źródło zarobku.
Z usług tej grupy korzystali obywatele wielu krajów, głównie pochodzących z obszaru dawnego Związku Radzieckiego, ale również z odległych i egzotycznych rejonów, takich jak Kenia, Etiopia, Zimbabwe czy nawet Papua Nowa Gwinea. W toku postępowania ustalono, że proceder objął co najmniej dwudziestu trzech cudzoziemców, którzy zostali zatrzymani w różnych częściach Polski, między innymi w województwach podkarpackim, małopolskim oraz mazowieckim. Śledztwo, które prowadziła prokuratura, było wyjątkowo skomplikowane i czasochłonne. Trwało niemal rok, a w tym czasie udało się zgromadzić materiał dowodowy pozwalający postawić aż dwieście trzynaście zarzutów wobec ośmiu osób. Jeden z obywateli Kazachstanu, który pełnił szczególnie aktywną rolę w grupie, usłyszał aż sto trzynaście zarzutów, co jasno wskazywało, jak bardzo był zaangażowany w całą operację. Jednemu z oskarżonych przedstawiono zarzut kierowania całą grupą przestępczą, co potwierdzało, że struktura była zorganizowana i funkcjonowała na zasadach hierarchii, z wyraźnie podzielonymi rolami i zadaniami, które każdy z członków wykonywał według przyjętego planu. Decyzją Sądu Rejonowego w Rzeszowie, trzech z podejrzanych zostało tymczasowo aresztowanych. Areszt ten miał charakter izolacyjny, by uniemożliwić im dalsze prowadzenie nielegalnej działalności i wpływanie na świadków. Pozostali oskarżeni zostali objęci środkami zapobiegawczymi w postaci dozoru policyjnego, zakazu opuszczania kraju oraz poręczenia majątkowego, które miało zagwarantować, że stawią się na każde wezwanie organów ścigania i nie będą utrudniać postępowania. Cudzoziemcy, którzy znaleźli się w centrum tej sprawy, byli bardzo młodzi, mieli od dwudziestu do dwudziestu trzech lat. Wszyscy przyznali się do zarzucanych im czynów i złożyli obszerne wyjaśnienia, w których opowiadali o tym, jak zostali wciągnięci w cały proceder, co robili, jakie mieli zadania, a także z kim współpracowali. Ich zeznania pozwoliły śledczym lepiej zrozumieć mechanizm działania grupy oraz skalę problemu, który, jak się okazało, nie był odosobnionym przypadkiem, lecz kolejnym elementem w łańcuchu procederu fikcyjnego zabezpieczenia finansowego, wykorzystywanego w procesach legalizacji pobytu na terytorium Polski. Sprawa ta ujawniła, jak łatwo można było obejść przepisy i jak wielu obcokrajowców, szukających lepszego życia w Polsce, korzystało z takich metod, nie zawsze w pełni zdając sobie sprawę z konsekwencji prawnych, jakie mogą z tego wyniknąć.